Park porośnięty bluszczami, ładnymi kwiatkami, naprawdę ładnie zarośnięty. Ale ta wieża? Wszystko zarośnięte. Ruderka. Wow. Wow. Chodź tu zobacz. Tyle zaszukaj. Jaki klimat. Zajebiste. Jak? Może być? Jest opisane jako teren prywatny niby. No. Wzmocnione. Przeszkodziłem ci.
Nie.
Nie, nie ma szans. Żona, jak chcesz, to chodź do wyjścia tutaj. Tu jest wyjście, jak chcesz.
Ale ta wieża robi niesamowite wrażenie, nie?
To robi fajne.
No. Na bogato. I też ruinka. Niby prywatny teren, nie? Uff. Dobra, to jest wyjście. I tędy wychodzimy, wiadomo. Mury jeszcze. Tak to jest z babami. Najpierw nie, jej się nie chciało przychodzić.
Wychodzi. No nie zdążyłem.
Jaki mur obronny tu mają, nie? A teraz nagle, nie, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilka. Ja pierdzielę, ale pałac. To jest pamiątka? Naprawdę na bogato jechali, nie? Z tematami. Brama wjazdowa. Tędy nie zejdziemy, to musimy naokoło przejść. No dobrze. Ale ktoś się o to martwi. No nie powiem, zajebista rzecz. Park ładniusi. I kusi, ale nie. Ale nie. Jezu, wszystko. Wiesz co? Ja już naprawdę jestem zmęczony dzisiaj chyba. Zmęczony jestem już. I park. Wszędzie pełno pozostałości, jeszcze ruinek, jakichś innych śmiesznych rzeczy. Ale drzewa też zarośnięte bluszczem. Stare, bardzo stare drzewa. Pięknie wyglądające. Tu, tu, tu. Kiciuniu. Jakie było przeznaczenie tej wieży? Patrz.
Klocki Lego leżą naokoło wszędzie. Ale park na powietrze. Nie przypuszczałeś, że coś takiego będzie, nie? Haha. Dobra, koniec.